Lamborghini Premium, taki ciąg. Halo, witam.
Halo? Tak?
Dzwonię w sprawie Lamborghini, to jest aktualne?
Tak.
E, Pan powie, bo to jest taki nowoczesny, tak?
Myślę, no dwa, trzy rok, no.
dwa tysiące trzeci rok, tak?
No.
No to jestem zainteresowany nim.
Co tam jest? Co wam pan powiedzieć? No skrzynia sześciobiegowa, rewers jest mechaniczny.
Sześciobiegowa?
Sześciobiegowa, no.
A jak się szósty bieg wrzuca?
No, nie w samochodzie.
A, bo ja mam pięć biegów.
Nie, to jest sześciobiegowa skrzynia.
Aha, bo ja mam pięcio w samochodzie.
Aha, no są samochody z sześciobiegową skrzynią. A jak jest piątka, po drugiej stronie szóstka.
Aha, to nie... Aha, to nie wiedziałem.
No.
A dużo jest tam miejsca w środku w kabinie? Można na przykład w żniwa we dwóch jeździć w jednej kabinie? Jest miejsce?
Nie ma siedzenia na dwóch.
Tak, ale czy jest miejsce, żeby się zmieścił tylko? Nie, on nie musi...
Tam by się zmieścił, no, tam by usiadł gdzieś, no.
No bo powiem panu, że ja ze swoim chłopakiem chciałem tam robić pozycję sześć dziewięć, żeby on jakoś leżał na kierownicy tego traktora, a ja bym siedział na fotelu i byśmy sobie lizali penisy.
Aha. Mhm, mhm.
To dałoby się tak?
Nie no, to się zmieszczą, spokojnie.
A będę mógł z panem najpierw spróbować to zrobić, żeby zobaczyć, czy później się zmieszczę ze swoim chłopakiem?
Aha. No to niech pan przywiezie swojego chłopaka i wypróbuje.
Aha, no to też jest jakiś pomysł. A pan by się do nas dołączył? Czy nie?
Nie, nie, dziękuję.
Aha.
<laughs>
No dobra, to będę się kontaktował jutro, bo muszę kredyt wziąć na ten ciągnik.
Aha, no.
Nie wiem, czy mi dadzą na tyle.
Bardzo ładnie.
Pan myśli, że mi...
Mm.
Pan myśli, że mi dadzą kredyt?
Zależy, z jakim bankiem. Jak bank jest chujowy, to nie dadzą.
No, z Alior Banku ja mam założone.
Aha.
To poleca pan?
Nie wiem, jak pan sobie myśli, pan sam decyduje, czy pan jest gruby czy nie.
No dobra, to ja jadę te papiery złożyć, nie? Bo u mnie w mieście jest dwadzieścia cztery...
No to śmiało, niech pan jedzie, niech pan jedzie.
Dobra, na razie.